Młynek i Bursztynka na zawodach w Choinkach. W wiosce Choinki odbywały się coroczne zawody, które przyciągały ludzi z całego regionu. Tym razem główną atrakcją były specjalne konkurencje dla zaprzęgów konnych, w których uczestniczyli zarówno mieszkańcy wioski, jak i przybysze. Młynek, ciamajdowaty i dowcipny mieszkaniec Poddupnika, postanawia wziąć udział w zawodach ze swoją ukochaną kobyłą, Bursztynką. Choć na co dzień Młynek bardziej zasłynął ze swojego poczucia humoru niż z umiejętności jeździeckich, nie przeszkadza mu to w podejściu do wyzwania z entuzjazmem. Konkurencje były pełne różnorodnych przeszkód, od skoków przez przeszkody po pokonywanie torów przeszkód. Młynek doskonale zdawał sobie sprawę, że jego szanse są ograniczone, ale to nie zniechęcało go. Był pewien, że z Bursztynką pod sobą są w stanie zdziałać cuda. Podczas zawodów Młynek i Bursztynka wykazali niesamowitą zgodność i harmonię. Mimo że nie zawsze byli najbardziej eleganccy w pokonywaniu przeszkód, ich determinacja i kreatywność w zwracaniu uwagi publiczności przyciągały olbrzymią uwagę. W miarę jak zawody trwają, Młynek i Bursztynka zaskakują wszystkich swoim zwinnością i sprytem. W miarę jak konkurencje stawały się coraz trudniejsze, Młynek wyciągał zaskakujące triki i żarty, aby rozśmieszać publiczność i odciągnąć uwagę od ewentualnych błędów. Nareszcie, w decydującej konkurencji, Młynek i Bursztynka muszą pokonać olbrzymi labirynt przeszkód, wymagający precyzji, szybkości i inteligencji. Wszyscy trzymają kciuki za naszą niezwykłą parę. Mimo że konkurencja była zacięta, Młynek i Bursztynka udowodnili swoją wyjątkowość. Wykorzystując swoją spryt i spostrzegawczość, pokonali labirynt przeszkód w imponującym stylu. Gdy Młynek i Bursztynka przekraczają linię mety, w całej wiosce rozlegają się okrzyki radości. Zwycięstwo Młynka wzbudza ogromne zainteresowanie i podziw wśród mieszkańców Choinek i innych uczestników zawodów. Ta niezwykła historia o jedności, wytrwałości i kreatywności Młynka i Bursztynki staje się legendą w wiosce Choinki. Pokazuje, że nawet w pozornie niemożliwych sytuacjach, zgrany zespół może pokonać wszelkie przeszkody i zdobyć serca publiczności. Był to czterdziesty piąty fragment książki Poddupnik autorstwa Dawa.